Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Oppo Reno 8T, wnioski, uwagi. Trochę był u mnie, zobaczmy, posłuchajmy może moich wniosków. Co wam mogę o nim powiedzieć? Średniak jak to średniak. Telefon na pewno wyróżnia się tym, co mamy z tyłu, czyli ta taka udająca skórę faktura z tyłu. Plus jest taki, że się to nie rysuje, nie niszczy, jedynie co najwyżej obwódki aparatów, tego typu sprawy, więc etui konieczne, niekonieczne, wiadomo, że konieczne, ale jak ktoś chce nosić bez, to na pewno tego typu rozwiązanie, gdzie nie ma szkła, tylko jest taki skóropodobny materiał, no jak najbardziej na plus. Trochę szkoda, że te aparaty wystają dosyć dużo i niestety po dłuższym czasie na pewno dadzą o sobie znać. Poza tym z wyglądu smartfon, jak większość smartfonów tego typu, po prostu średniak. Jasność ekranu trochę mała moim zdaniem, ale to w tej półce już można znaleźć smartfony, które świecą lepiej, więc to na pewno lekki minus u niego. Działanie, procesor, który tutaj mamy, Helio G99, nie najszybszy telefon, powiem. Tak często czasami coś wygrywał w speed testach, czasami przegrywał. Nie jest to może demon szybkości, ale myślę, że do normalnego użytkowania większości osób wystarczy jak najbardziej. Na ekranie jest folia, którą sugeruję wymienić, bo raz, że się rysuje, to normalne, bo to taki dosyć niezbyt droga folia, ale też się dobrze palcuje, więc no, wiecie jak jest. RAMu 8 giga, zarządzanie tym RAM-em całkiem rozsądne, znaczy się smartfon w miarę trzyma w tym ramie rzeczy, chociaż zdarza się, że też trochę przyjąknie. Temperaturowo nie jest gorąco za bardzo, macie film odnośnie temperatur, więc tutaj jak najbardziej tam odsyłam. Nie jest to flagowy procesor, więc no, termika daje nam tutaj radę. Bateria starczy Wam gdzieś na około 1,5 do 2 dni. Ładowarka tylko 33 waty. No cóż, mogłoby być więcej, ale dobrze, że jest w ogóle w zestawie, bo wiadomo, większość producentów to już leci wiadomo w co i nie chcę po prostu dodawać Wam tych ładowarek, co moim zdaniem jest złem, a nie jakąś ekologią. Ogólnie same odczucia z użytkowania telefonu, no jest dobrze, jakoś tak bardzo żadnych przycięć nie byłem w stanie odczuć. Powiem Wam, że dawał on radę. Android 13 jest na pokładzie. Sprawowało się to tak, jak można byłoby się spodziewać, adekwatnie do ceny, chociaż zaznaczam, nie był najszybszy w moich testach. Aparat, zdjęcia, fotografia, jak wypada? Powiem Wam, że na pewno na plus opcja mikroskopu, gdzie możecie, nie wiem, pooglądać swoją skórę, różne materiały pod tym powiększeniem. To mi się spodobało, na pewno nie każdy smartfon ma tego typu możliwości i opcje, więc no, to jak najbardziej na plus, można się tym pobawić. Normalna fotografia, adekwatna do ceny, po prostu zdjęcia wychodzą poprawnie. Nie jest to jakiś turbo źle, turbo słabo, po prostu w ładnych warunkach oświetleniowych są ok.
W nocy zoomów nie używamy, bo nic na nich nie widać, ale standardowy i szeroki tryb jest, czyli no standardowy po prostu. Tryb jest w stanie po prostu uchwycić coś trochę w tej nocy, więc nie jest tak źle. W dobrych warunkach oświetleniowych jest fajnie i pozytywnie, więc tutaj moim zdaniem po prostu adekwatnie do ceny. Jakość rozmów, kwestie zasięgu, tutaj nie miałem żadnych problemów. Zresztą mieszkam we Wrocławiu, więc ciężko by było, żeby jakieś takie problemy były. Kolorystyka może nie odpowiada mi do końca, no ale może się spodobać płci pięknej, więc to na pewno na plus. Fajnie, że jest mini jack, gra to, więc często już tego brakuje, a spoko, że tutaj nam Oppo go dało. Cóż, pograć można, chociaż nawet sensownie, trochę przy graniu dłuższym poczujecie, że zrobi się delikatnie, ale delikatnie ciepło, ale to nie jest temperatura flagowców na nowych Snapdragonach, więc tutaj raczej nie będziecie mieli problemów. No i cóż, nic dodać, nic ująć, po prostu średniak od Oppo zachwycił tak naprawdę tym opcją mikroskopu, która tutaj była, a poza tym, jeszcze fajny feature jest jeden, że jak ładujecie albo macie powiadomienia, telefon jest odłożony, tu się świeci ring, no i widzicie, że coś się dzieje, więc powiedzmy jest dioda powiadomień w ramach ringu wokół aparatu i to też fajny feature moim zdaniem. A poza tym normalny smartfon, którego można bezproblemowo używać, korzystać. Taka wiadomo opcja, czy to do abonamentu, czy po prostu telefon dla każdego, kto po prostu potrzebuje telefonu, a nie zabawki za 6-7 tysięcy albo jeszcze więcej. Tyle. Tyle krótko, zwięźle. Nic więcej nie mam do dodania. Po prostu Oppo Reno 8T. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!